Witam w kolejnej części Szkółki Pancernej Grzankowskiego. Na początku chciałem przywitać Was i podziękować za aktywność w komentarzach. Poruszonych zostało wiele ciekawych tematów dotyczących nie tylko Tank Crew, ale symulatorów ogólnie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się omówieniem podstawowych typów pocisków. Kolejnym zagadnieniem, które dziś poruszymy, będzie eliminacja czołgów. Spróbujmy zrobić to w sposób ciekawy i zrozumiały. Bierzmy się zatem za robotę. Najbardziej podstawowym rodzajem pocisków są wszelkiego rodzaju pociski przeciwpancerne. A najbardziej podstawowymi pociskami przeciwpancernymi są pełnokalibrowe pociski przeciwpancerne, które przebijają pancerz w sposób klasyczny, czyli dzięki energii kinetycznej powstałej z prędkości lotu. Reasumując, pomysł stary jak świat. Ciężki kawałek ze specjalnych gatunków stali uderza w cel z dużą prędkością, przebijając pancerz i niszcząc wszystko, co napotka po drodze. Na początku II wojny światowej panowało teoretyczne założenie, że pocisk powinien przebić pancerz równy kalibrowi działa, z którego został wystrzelony. Czyli pocisk kaliber 50 powinien przebić 5-centymetrowy pancerz. I tu zaczyna się wyścig między pociskiem a pancerzem. Wszystkie strony wyścigu starają się zwiększyć kaliber działa i prędkość wylotową pocisku. Przy czym Niemcy stawiają bardziej na prędkość pocisku, wraz z którą wzrasta penetracja i celność. Jest coraz większa do pewnego momentu, gdzie pocisk po uderzeniu w pancerz odkształca się i dalszy wzrost penetracji nie ma miejsca. Pod koniec wojny uzyskują penetrację ponad dwa razy większą niż kaliber działa. Rosja za to stawia w większym stopniu na kaliber działa, gdzie większy udział energii kinetycznej pochodzi z masy pocisku. Tu pociski, jako że mają większy kaliber, napotykają większy opór aerodynamiczny i ich prędkość i celność jest mniejsza, a tor lotu bardziej stromy. Na wzrost efektywności pocisków przeciwpancernych miało wpływ wiele udoskonaleń, takie jak stosowanie czepca z miękkiego metalu mającego zapobiegać kruszeniu się pocisku uderzającego o pancerz czołgu. Żeby zapobiegać rykoszetowaniu, stosowano pociski tępogłowicowe, czyli ze ściętym wierzchołkiem, który żeby zmniejszyć opór aerodynamiczny i nie tracić tak szybko prędkości, a co za tym idzie celności oraz zasięgu, osłonięty był czepcem balistycznym z miękkiego metalu. Kolejną odmianą pocisku przeciwpancernego był pocisk przeciwpancerny z wkładką wybuchową. Jest to modyfikacja polegająca na dodaniu do pocisku przeciwpancernego ładunku wybuchowego, aby ten po spenetrowaniu pancerza wybuchł w środku, a odłamki jego skorupy miały powodować jeszcze większą destrukcję. Wzrost efektywności takiego pocisku to mniej niż 20%, kosztem nieznacznie zmniejszonej penetracji względem klasycznego pocisku przeciwpancernego i mniejsza skuteczność w przebijaniu pancerza warstwowego.
Istniała spora szansa, że pocisk wybuchnie po przebiciu zewnętrznej płyty pancernej i nie spenetruje pancerza właściwego. Podczas II wojny światowej z pocisków przeciwpancernych z wkładką korzystali Niemcy, Sowieci i Amerykanie. Brytyjczycy byli sceptyczni w stosunku do nich. Podobno nawet deaktywowali możliwość wybuchu, wykręcając zapalniki z pocisków otrzymanych od Amerykanów. Kolejnym rodzajem pocisku przeciwpancernego jest pocisk podkalibrowy. Jest to pocisk, którego kaliber jest mniejszy niż kaliber lufy, z której jest wystrzeliwany. Podobnie jak pocisk przeciwpancerny, penetruje on pancerz w sposób klasyczny, czyli dzięki energii kinetycznej. Różnica między klasycznym pociskiem przeciwpancernym polega na skupieniu energii na możliwie małej powierzchni. Pamiętamy przecież, że pocisk podkalibrowy ma mniejszą średnicę niż armata, z której jest wystrzeliwany, a tym samym niż pocisk przeciwpancerny wystrzeliwany z tej samej armaty. Mniejsza średnica pocisku to także mniejszy opór aerodynamiczny, który pozwala uzyskać większą prędkość wylotową pocisku. A jak już wiemy, większa prędkość wylotowa to bardziej płaski tor lotu, większa celność i penetracja. Z pozoru wydaje się, że to pocisk bez wad. Jednak gdy przyjrzymy się bliżej, okazuje się, że jego prędkość wraz z pokonywaniem dystansem spada bardzo gwałtownie, a wraz z nią penetracja. Dodatkowo płaski tor lotu zwiększa szanse na rykoszet w przypadku pochylonych pancerzy. Sama idea pocisku podkalibrowego nie jest zła. Bitwa pod Kurskiem to rok 43, czyli na długo przed czasem świetności pocisku podkalibrowego. Ten pokazuje swoje prawdziwe oblicze dopiero w wersji stabilizowanej brzechwowo z odrzucanym sabotem. W czasach, gdy pociski podkalibrowe mają o wiele większą długość, a co za tym idzie bezwładność i większe obciążenie przekroju. Ta cecha jest kluczowa dla poprawy jego właściwości aerodynamicznych i penetracji. Jakby tego było mało, po przebiciu pancerza nie wyrządzają tak dużych szkód jak pocisk przeciwpancerny. Mimo tych przypadłości wieku dziecięcego, pocisk podkalibrowy bywa niezastąpiony, gdy przychodzi nam walczyć z ciężko opancerzonymi pojazdami przeciwnika na krótkich dystansach, zwłaszcza poniżej 500 metrów. Ostatnim pociskiem, który ma szersze zastosowanie przeciwpancerne, jest pocisk kumulacyjny. Jego zasada działania jest chyba najbardziej skomplikowana ze wszystkich pocisków czołgowych, o ile nie wszystkich pocisków w ogóle. Dlatego zgodnie z zasadą im mniej wiesz, tym spokojniej śpisz, wytłumaczę, jak działa w sposób uproszczony. Pocisk kumulacyjny wykorzystuje zjawisko ogniskowania energii wybuchu. W jego skorupie znajduje się silny materiał wybuchowy i wkładka kumulacyjna, zazwyczaj ze stopą miedzi z wolframem. Po detonacji ładunku wybuchowego pod wpływem fali uderzeniowej i gazów wybuchowych wkładka zaczyna zachowywać się jak ciecz, choć nią nie jest, i tworzy strumień kumulacyjny o prędkości 10 do 12 km na sekundę.
Strumień kumulacyjny ma niewielki przekrój, przez co uzyskuje ogromną koncentrację energii na powierzchni pancerza, powodując, że pancerz przechodzi w stan quasi-ciekły, a tym samym jego przebicie. Fala uderzeniowa powstająca we wnętrzu czołgu często zabija załogę i powoduje detonację amunicji. Zaletami pocisku kumulacyjnego jest jego uniwersalność, wykazuje on działanie odłamkowe i burzące. Nie traci penetracji w związku z odległością i spadkiem prędkości pocisku. Wadą pocisków kumulacyjnych było to, że podobnie jak pocisk podkalibrowy, w czasie bitwy pod Kurskiem pociski kumulacyjne były jeszcze technologią nową i niedopracowaną. Ich penetracja była podobna do penetracji pocisków przeciwpancernych, będąc jednocześnie pociskami wolniejszymi, mniej celnymi i o bardziej stromym torze lotu. Przez co w Tank Crew mają mały sens. I wreszcie dochodzimy do ostatniego typu pocisków, czyli odłamkowo-burzących. Idealny do zwalczania celów nieopancerzonych, budynków i siły żywej za pomocą energii kinetycznej wybuchu i odłamków. Jego skuteczność jest tym wyższa, im więcej ma ładunku wybuchowego, czemu sprzyja duży kaliber i niska prędkość wylotowa pocisku. Wyjątkiem w tej kwestii jest Su-122 i Su-152, zwłaszcza ten drugi, które są w stanie niszczyć cele opancerzone. I tu dochodzimy do tematu eliminacji czołgów przeciwnika. Aby wyeliminować czołg przeciwnika, w większości przypadków musimy przebić jego pancerz. W przypadku przebicia pancerza najgorszym zagrożeniem dla czołgu jest jego własna amunicja, która trafiona może zdetonować i wyeliminować czołg całkowicie. Kolejnym zagrożeniem jest trafienie w przedział silnikowy i wywołanie pożaru, co w najlepszym wypadku unieruchomi czołg. W najgorszym pożar zabije załogę i zdetonuje amunicję. I wreszcie ostatnim przypadkiem eliminacji czołgu jest zabicie załogi. Zdarza się to często przy trafieniach w kadłub. Mamy tu przecież amunicję, silnik i paliwo. Ale nie zapominajmy o tym, że w przypadku dowódcy ładowniczego i celowniczego, mimo że są w wieży, dolna część ich ciała jest także w kadłubie. Kadłub czołgu, mimo że większy i zwykle mniej opancerzony, często jest za zasłoną terenową. Pole bitwy nie jest przecież płaskie jak stół. Dlatego zakłada się, że dolny metr kadłuba jest osłonięty stale, bo tak wynika ze statystyk. Co się tyczy statystyk, mimo że czołgi zawsze starają się stać przodem do przeciwnika, to blisko połowa zniszczonych radzieckich czołgów została zniszczona w bok kadłuba. Ma tu zapewne spore znaczenie fakt, że mamy dużo większą szansę na zniszczenie czołgu, gdy jest on bokiem do nas. Spośród czołgów trafionych w bok kadłuba ponad 40% otrzymało trafienie w przedział silnikowy.
Ale wyeliminowanie czołgu z walki nie wymaga całkowitego zniszczenia bądź zabicia załogi. Pociski odłamkowo-burzące są w stanie zniszczyć gąsienicę czołgu bądź też jego przyrządy celownicze. Nie wspominając już o tak potężnych działach jak haubica Armata Su-152, gdzie zarówno pocisk przeciwpancerny, jak i odłamkowo-burzący przy trafieniu dosłownie przełamywał pancerz niemieckiego czołgu, co powodowało całkowite zniszczenie go. Trafienie w wieżę Tygrysa wyrywało ją, zrzucając kadłuba. W przypadku czołgu Panzer IV wystarczył wybuch pocisku odłamkowo-burzącego w okolicy 2-3 metry, aby zerwać wieżę lub całkowicie zdemolować kadłub, robiąc z czołgu wrak. No i jesteśmy po materiale. Będę wdzięczny za docenienie mojej pracy łapką i komentarzem. Napiszcie, czy temat był przedstawiony dla Was zrozumiale i czy czegoś nie pominąłem. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję, że byliście ze mną.